sześć, osiem, dwa, czternaście. O, Maryś, ładne kubeczki. Do pani Ani będzie czternaście sztuk. To prawie dla całej rodziny. Super, masz. Tak się złożyło, że stan wojenny zastał mnie jako normalnego, zwykłego człowieka, bez żadnych funkcji związkowych. Ja po prostu sam, wiedząc, jakie jest zagrożenie, zdecydowałem się, że warto tym ludziom, którzy mają problemy, pomagać. Trzeba zbierać pieniądze, ktoś musi kolportować ulotki, czasopisma podziemne i ja to po prostu zacząłem robić sam z siebie. Dwa lata temu minęło trzydzieści lat naszej działalności i piętnaście lat formalnie zarejestrowanej działalności Fundacji Pan Władek. Nigdy nie pobieraliśmy żadnego wynagrodzenia. Jest to zawsze tylko i wyłącznie społeczna działalność.
Gdzie ten? Pisarz.
Wow, Władek!
Słucham. O, Pan Władek, samochód jest. Zobacz, ze słoneczkiem.
No.
Od Sławka i Elwira.
Elwirka.
No super.
No przecież to jest dwudziesty pierwszy wiek, nie można było mieszkać w takich warunkach, w jakich pani mieszkała.
No.
Bez wody, bez, bez łazienki, bez niczego.
Wszystko w jednym.
No.
Trzymaj pierniczka.
trzydzieści metrów to było.
To do łazienki, nie, to do, jest do...
Krystian jest starszy, Lucyna, Arek, Basia, Aneta, Henio, Aurela, Piotr, Elwira, Milena, Damian, Karol, Sławek, Tomek. No i Karolinka.
Mhm.
siedemnaście.
siedemnaście osób.
Rozparcelować, no. A mąż?
Nic. A mąż to jak zwykle. Ja raz okno szeroko otworzyłam i krzyczała na, na cały głos. Mówię, tu się, tu się wprowadził alkoholik.
Czyli tylko z mężem ma pani problem?
Ok.
Nie ulega wątpliwości, siła daty trzydziestego pierwszego sierpnia w Polsce i dla Europy jest gigantyczna. Ta data powinna łączyć, a nie dzielić.
To było największe zwycięstwo w dziejach Polski. Nie tylko wyprowadziliśmy wojska sowieckie z Polski, ale z całego obozu właściwie. Rozbiliśmy komunizm bez strzału, więc kto ma tu większe zwycięstwo? Ale oczywiście.
W okresie działalności mojej podziemnej często spotykałem się czy współpracowałem z panem Wałęsą, panem Lewandowskim, Bieleckim, panem Janem Krzysztofem Bieleckim, Maciejem Płażyńskim, panem Jackiem Kuroniem, z państwem Borusewicz, czyli panią Alinką Pieńkowską i Bogdanem Borusewiczem. Po przełomie osiemdziesiątego ósmego roku wielu związkowców, wielu ludzi poszło w politykę. Chyba się nie nadawałem rzeczywiście do tego i dzisiaj bardzo się cieszę, że jednak nie dałem się namówić i wciągnąć w wielką politykę. Tak być nie może. Panie z Gopsu czy z tego, tego muszą ruszyć te tyłki za biurka i trzeba coś uruchomić. Skoro ta jest żywność, to ją trzeba znaleźć. Dobrze? Zorientuj pan się i daj pan mi znać, tak? Tak być nie może, tak? To się kłaniam i do usłyszenia. Osiemdziesiątka. Pani Olu, zapisać i zadzwońcie, dajcie do mnie sygnał, ja oddzwonię i sobie zapiszę, ile wam tych drzwi i jakie brakuje.
Nie.
Niech pani zobaczy, już trzeba tak myśleć, żeby, żeby po prostu wyjść na prostą. Jeżeli niecałe dwieście złotych na osobę na miesiąc, na wyżywienie i na wszystko pozostałe, nie?
Mhm.
Na, na higienę, na to wszystko, dwieście złotych niecałe, sto osiemdziesiąt tam parę złotych ja mam. No niech każdy sobie wyobrazi, jak my możemy żyć. Dlaczego rodziny wielodzietne są traktowane w naszym kraju albo patologią, albo alkoholizmem, albo jakieś zaraza, czy co. Ja moim córkom i mówię i synom, dwoje dzieci, koniec. To się nie, już teraz nie kalkuluje w żaden sposób. Zamiast pomóc, dołożyć tam jakieś, nie wiem, z jakiejś puli.
Tak.
Na mnie raz dwadzieścia złotych starczy na dzień. Na dziesięć osób.
Mhm.
No bo ja kiedyś ja na sobotę, niedzielę to brałem zawsze worek do, po, po chleb. To są dwadzieścia cztery bochenki. dwadzieścia cztery chleby na, na dzień.
Mhm. Zbiera pan pieniążki na wyjazd.
Po, po piątce zbieram. No bo inny, na, na, na większe nie ma.
No dobrze.
Bo już chciałem na wiosnę wyjechać do Częstochowy, nie?
Mhm.
Bo tam nigdy jeszcze nie byłem, to chciałem zobaczyć, nie?
Marzec, osiemdziesiąty drugi rok, głęboki stan wojenny. Przewodniczącego Solidarności Portu Gdańskiego poszukują listami gończymi. Na terenie portu okazało się, że jest zebranie partyjne aktywu partyjnego. Na tym zebraniu zjawił się Władek Ornowski. Pamiętam, jak dziś wstałem i powiedziałem, jak to jest, że poszukuje się e, pracę przedstawiciela robotników przez władzę robotniczą listami gończymi, że już nikt po mnie chyba głosu nie zabrał, zebranie się skończyło. Ówczesny jeden z kierowników w towarzystwie sekretarza stwierdzili, że partia ci tego nigdy nie wybaczy. Po wprowadzeniu stanu wojennego, pamiętasz? Przemknęliśmy z jedną różą do pomnika. Pamiętasz? W tym czasie wysypali się z tej budy ich, chyba z dziesięciu ich wysypało i biegiem do nas.
Tak.
I nagle doleciał do nas taki wielki zomowiec, pała u góry, spojrzał. To moi sąsiedzi, to ich nie ruszajcie. Dobrze, że nas poznał, bo jakby nie poznał, to <laughs> plecy by bolały. A dzisiaj?
No ale wtedy to była radość.
No właśnie, czy dziś byśmy to zrobili?
Nie wiem. Myślę, że, że nie o to nam chodziło.
Wychodzę z domu, a przed klatką, właściwie kawałek dalej, stoi Fiat. We Fiacie siedzi pan. Z drugiej strony za mną rusza następny pan. Drzwi się otworzyły. Wepchnięto mnie do tego samochodu. Kiedy wywieziono mnie do lasu, wjechaliśmy na polankę, wyciągnięto mnie z samochodu, postawiono przy drzewie. No i facet wyjął pistolet, odbezpieczył. Patrzył, no, czy, czy działa. Załadował go, pamiętam jak dziś, magazynkiem strzelił. Mówi, no to co? Kończymy. Nie mogę. Powiedział, kończymy. To odezwała się krótkofalówka, że obiekt przewieźć do Portu Gdańskiego. No i oczywiście z powrotem do samochodu i ruszyliśmy, no, do portu. Przez zastraszenie, że nie wiadomo, co się może ze mną stać, z moją rodziną, próbowano mnie nakłonić do zaprzestania zbierania pieniędzy czy kolportażu ulotek. Nie poddałem się, nie podpisałem. Każdy powinien we własnym sumieniu sobie odpowiedzieć, co zrobił, jak zrobił i dlaczego. Proszę bardzo. Niech pani pokaże ten swój apartament.
Niech pani powie, co by pani się tu przydało?
A to kuchenne.
Tu meble kuchenne, no rzeczywiście to...
No, no. I wersalki.
Meble kuchenne i wersalki. No to już z panią Ewą wersalki uzgodniliśmy, że dostanie pani.
Tak. No.
Ale przydałoby się to odnowić trochę, pomalować.
I odnowić właśnie.
No przecież gmina nie może zostawić matki z sześciorgiem dzieci, nie? Panie Stasiu, a tu co jest? Skład ma pani jakiejś odzieży używanej?
Nie, ja nie mam, to mąż ma.
Aha, to męża pokój.
No.
O kurczę, super.
My jesteśmy separacji, tak wygląda.
No ale poczuwa się chociaż do tego, że ma dzieci?
E, e, nie wiem, powiedział, że on dzieci nie ma.
Ale jakiś problem z mężem w sensie, że bierze się do rękoczynów, czy?
Ostatnio mnie pobił.
No. Ale wtedy, kiedy łyka?
Ja.
A pracuje gdzieś?
Teraz poszedł tak dorywczo robić.
No właśnie.
Ta stówę jej se kazał papierosy i piwo kupić, i, a, a jedzenie co?
No wejdzie pani, zobaczy.
No to faktycznie tutaj to maleńka i, i, i rzeczywiście to wszystko polepione, bo to bo naprawdę potrzeby są bardzo, bardzo duże, widzę.
No. Tak, tak, tak.
Czyli to jest ogrzewanie.
Tak, to jest piec taki stary, ale jary, jak to się mówi.
Dobrze, to... I to kuchnię mamy taką.
Mhm.
Przydałaby się szafa.
Mhm.
Ośmioro to tu ile śpi tych dzieci?
Tu dwójka, tu dwójka na piętro i tu dwoje.
Na tą chwilę mogę pani zaproponować wymianę pościeli, koce, kołdry. Spróbuję znaleźć łóżko to piętrowe. Myślę, że tak jak pani ma ośmioro dzieci, to tak mieszkać chyba nie mogą. Na jednym ze spotkań politycznych zapytałem wręcz y, polityków, samorządowców, co widzą obok siebie. Widzieli obrazy, lampy, mikrofony, kamery, a tylko jedna osoba stwierdziła, i to młoda osoba, że obok mnie jest człowiek. Trudno jest tego człowieka drugiego zauważyć i tak jak powiedziałem, człowieka, który potrzebuje pomocy.